Dobra, nie usunęła mi na szczęście, bo ta świnia tu driftuje, tak driftowała normalnie.
No ona tak driftowała, że...
Ja już myślałam, że ona mi to wszystko usunie, a ona mi wszystko to zebrała i dała mi dużo pieniędzy.
No właśnie.
No, tylko skieruj to. Patrzcie, ile pieniędzy mam. Przybliż. Za to dostałem tyle pieniędzy. Czekaj. To jest tyle. 745 tysięcy i 295 złotych. Wiecie, ile to jest? A jak nie... Czekaj, czekaj. A jak nie wiecie, to to jest dużo. Dużo. Ja...
Jak nie wiecie, to jest dupa.
<laughs> Lena, nie mówi się.
Trudno, za późno. Za późno powiedziałam już.
Jasna, skibidi, sigma.
Ej, u kogoś tu się pustynia jakaś zrobiła.
No.
O.
Ej, czekaj. A, bo wcześniej była taka zima, nie? I na przykład, patrzcie. To jest... A. O! Mogę coś kupić! Drogiego. Nikt nie chodzi, dobra. Może coś będzie jeszcze drogiego. Nie ma. Co pan mi nie dał żadnej drogiej jakiejś rzeczy, nie?
Oj. No jak tak można, no?
No chociaż są Dokupię se tulipany.
100 miliony tulipanów on sobie kupił.
Karoty. Ile ja mam karotów? Wiecie, co to są karoty? Dobra. Karoty to są marchewki po angielsku. Garden. I patrzcie, i to jest zwykła borówka. Padał normalnie taki, były pioruny i normalnie mi nagle zrobiło taką energetyczną. Patrzcie, na przykład to jest zwykła marchewka, a to nie jest zwykła, bo mi na to spadł piorun. I jeszcze coś jest piorunowego. Zobacz.
No, chyba.
Co? Jaki wykrzyknik? Co mi za wykrzyknik tu zrobiło?
Ta świnka.
Może on? A, ma mało po prostu ten. Czekajcie.
Teraz Eryk ma jeszcze więcej pieniążków.
Czekaj, czekajcie. Czekajcie. No czekaj. Znaczy nie mówię do was, tylko do króliczka.
Mua, mua.